Dzień dobry, witajcie moi drodzy, witamy się, tak? Och nie, i idziemy robić kawkę. Wyszło słońce, bo przed chwilą padał deszcz. Zawiozłam Nikolę do szkoły na drugą wycieczkę. Wczoraj była jedna wycieczka, dzisiaj jest druga wycieczka, a my idziemy spać. Mama tylko sobie zrobi kawę i idziemy uspać Dzidzie, tak? Tak? O, tak, on jest za. Tak? Tak więc dzień dobry w ten, o, nawet fajnie wyglądający początek dnia. Zobaczymy, jak będzie dalej. Dzisiaj powinny być wyniki rozdania, znaczy się, dzisiaj jest ostatni dzień na to, żeby wziąć udział w rozdaniu. Tak jak mówiłam, chyba że do końca dzisiejszego dnia. Dlatego w kolejnym odcinku zrobimy losowanie, bo z tego, co, co pamiętam, tak właśnie miało być. Och, jak ziewa mi się mordeczka, więc dzisiaj mm, jeszcze będę akceptować komentarze, w których chcecie wziąć udział do końca dnia, czyli do północy. Po północy już się nie będą liczyły komentarze. Eee, I w następnym mama zrobi losowanie. Nie wiem jeszcze, jak to zrobimy, czy po prostu na chybił trafił, wiecie, palcem, czy przez program, czy może Nikola mi pomoże. Nie wiem, ale my już musimy iść zrobić, mama musi zrobić sobie to, co sobie musi zrobić, a Oskarek musi iść na drzemkę. A mamy godzinę. Ajaj, ręki mi brak. Jak tu by zobaczyć, bo mam jeszcze mam wyłączony telewizor. Czekajcie, poczekajcie, zaraz zobaczymy, którą mamy godzinę. Mamy godzinę A. Muszę tutaj machnąć. O, jest, widzę coś, dziewiąta, dziewiąta sześć, więc, więc jesienny dzień, czas, start. Powiem Wam, że te słońce już zaszło, a mogłoby wyjść, bo mam tutaj takich różnych kolorowych listków yy, i chciałam zrobić zdjęcie małemu yy, z taką ułożoną z liści trójką. Co prawda trzy miesiące już skończył tydzień temu, yy, tydzień, półtorej tygodnia nawet. Ja mam jedno zdjęcie, ale tak sobie wymyśliłam, że było takie bardziej jesienne i chciałam tak zrobić, ale jak tak będzie pochmurno, to słabo będzie widać, więc mam nadzieję, że wyjdzie słoneczko i te zdjęcie też wyjdzie, bo wiecie, one długo też nie pożyją, te listki, a te są takie ładne, zielono-pomarańczowe, bardzo takie jesienne. Większe, mniejsze, mamy ich dużo. No i myślę, że dzisiaj to już jest ich ostatnia szansa. Jak tego nie zrobię dzisiaj, to już tego nie zrobię. A widzę, że pogoda już się... Już idę, skarbie, już się zaczęło tak chmurzyć. O, pochmurnie się zrobiło. Gdzie to słoneczko?
Kawka, kawka i oczywiście kawka rozlana, no. Ach, cudownie. Nie lubię tak rozlanej mieć kawy, bo później mi cieknie, kapie i wszędzie są ślady, więc to wycieram. Idziemy spać, tak! Zobaczcie, jakie Nikola przyniosła, przywiozła tak naprawdę e, magnes z Torunia, bo byli. Ja na początku myślałam, że to faktycznie jest e, taki piernik, taki ugryziony. No dosłownie wygląda jak prawdziwy pierniczek ugryziony, a to jest magnes. Taką pamiątkę przywiozła z Torunia. E, fajna, powiem wam. Tak jak ja za magnesami, tak ogólnie, no tak jestem sceptycznie, to ten bardzo mi się podoba i kupiła też pierniczki, nie takie standardowe, powiem wam, że niestandardowe, a pierniczki z nadzieniem kokosowym, bardzo dobre, polane białą czekoladą, a ja dopijam kawę i zabieram się za robienie śniadania. I co muszę zrobić? Ogarnąć podłogi, bo tak to już mam wszystko zrobione. Obiad jest naszykowany, yy, więc luz, blues, łyczek kawki. I byłam ostatnio, byłyśmy ostatnio w Pepco i w K I K i możecie zobaczyć, co tam się dzieje.
No właśnie, szał ciał świąt. Ale powiem Wam, że jakoś nie, zas- jakoś nie zaskoczyły, może nie wiem, jakoś nie nabrałam chęci na to, żeby kupować te niektóre rzeczy. No nie wiem, no nie wiem, poczekam. Jeszcze nie wiem, w jakim kolorku będzie choinka nasza w tym roku. Zastanawiam się, zobaczymy, coś może kupię albo nie. Jeśli chodzi o te ozdoby e, dekoracyjne, to też nie wiem. Ale oczywiście ja nie byłabym sobą, gdybym czegoś nie kupiła. Mm, tak naprawdę poszłyśmy po skarpetki, bo mały wyrósł ze skarpetek i piętka już jest yy, w skarpetkach nie tam, gdzie powinna być, tylko troszeczkę w innym miejscu. One są już trochę za małe, znaczy za małe, są za małe, bo te pulchne jego nóżki się wbijają w skarpetki, więc to była akcja skarpetek. No i skoro skarpetki i święta, no to ja też kupiłam sobie, już tych skarpetek jego nie będę Wam pokazywać, bo w K I K kupiliśmy takie fajne, śmieszne wyrybki i tak dalej, mm, ale one już są wyprane, pochowane, więc i w Pepco też kupiliśmy. I w sumie Nikoli też skarpetki. Tak naprawdę było, była akcja skarpetek, naprawdę. I kupiliśmy skarpetki. I ja też sobie kupiłam skarpetki, powiem Wam. Tylko świąteczne. Wydaje mi się, że w bardzo przystępnej cenie i powiem Wam tylko, że jeśli teraz nie kupicie sobie skarpetek, to już później nie będzie. Będzie wszystko wyprzedane. A i jeszcze czapkę Nikoli kupiłam taką fajną.
A ja sobie kupiłam skarpetki, nie uwierzycie, za siedem złotych. Kurczę, trzypak za siedem złotych, chyba już dawno nie widziałam takiej ceny. Yy, ale są bardzo ładne, dlatego, bo mają tutaj, zobaczcie, takiego ciastusia, śliczny, taki wyszyty. Mamy tutaj czerwone serduszka. No i tutaj właśnie to jest ten element yy, świąteczny na tych. Tak to są całe w takie serduszka. Yy, druga para jest też serduszka w laskę. I ostatnia para granatowych. Też serduszka czy w kropeczki? Nie chcę się wyostrzyć u Was. Nie, w serduszka. I ona ma tutaj taką pierniczkową dziewczynkę. Bardzo ładna. No i właśnie one tak wisiały i tak pani wieszała i ten ciastuś, mówię, o nie, muszę je mieć. No w sumie to tylko to taki element świąteczny, bo jak włożymy skarpetki, to na stopie będą tylko te serduszka yy, widoczne, a dopiero przy kostce ciastuś. Także ten tego bardzo ładny. <laughs> Tak. Liść mamy, czyli było robione zdjęcie. I powiem wam, że udało się. Taka oto trójeczka z listków, trochę ciemno, doświetlam się, ale udało się w miarę zrobić. Hmm, tu jakieś koconki, zabawka, żeby się mały patrzył, ale udało się. I powiem wam, że no, mam nadzieję, że fajnie wyszło. Muszę w razie co sobie jeszcze rozjaśnię w programie. E, dodam ostrości, trochę kolorków i wyjdzie, mimo że jest ciemno, e, bo za oknem jest po prostu ponuro, musiałam doświetlić się światłem. A właściwie światłami. Teraz to sprzątam i mama idzie robić sobie późne śniadanie, ale te liście są takie ładne, że żal ich wyrzucać. Chyba, chyba sobie jeszcze je zostawię, póki tak się nie powykręcały za bardzo jak te. No i taka ważka, która się Oskarowi <laughs> bardzo podoba i to chyba z Biedronki była. No. Kto tutaj fajnie dał mamie zrobić zdjęcie? Kto się fajnie układał? Tak? No może bez uśmiechu. Uśmiech jest ciężko złapać. Ciężko jest złapać uśmiech, ale nie kręciłeś się chociaż, tak? Ta ważka spowodowała to wszystko, tak? Mój ty grubasku, grubasku. Piąteczkę przybijaj. Piąteczkę! Zdjęcie na pamiątki dla mamy, do albumu będzie, tak? Kolejne zdjęcie. Chyba z tysiąc, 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 nie wiem które. Tysięczne zdjęcie, tak? Tak, tylko trzeba to wszystko wywołać. Ale żeby wywołać, to ja jeszcze muszę zrobić segregację. Ostatnio któreś nocki on w...
Wstał, usypiałam go, więc stwierdziłam, że będę robić e, przebiórkę tych zdjęć. No i wiecie, no e, jednej scenki jest, przypuśćmy, jednego, nie wiem, ułożenia takiego ze sto, no może nie sto, sto, ale z dwadzieścia zdjęć i z tych dwudziestu wybrać jedno, bo po co mi dwadzieścia takich samych, więc wybierałam i jeszcze nie przebrnęłam. Mam bardzo dużo twoich zdjęć i Nikoli również. Eee, no ale teraz najczęściej robię jemu zdjęcia, tak? Bo Nikoli mam bardzo dużo już wywołanych, teraz też jeszcze jest ich dużo, eee, no ale z tym się schodzi, jeszcze nie przebrnęłam. Eee, chociaż była promka teraz ostatnio w Empiku na minus dwadzieścia chyba pięć procent. No ale dobra, trudno. Miałam ogólnie, mój plan był na wrzesień wywołać zdjęcia. No nie zrealizowałam tego, więc przeniosło się na październik. W październiku nie wiem, czy to dam radę jeszcze zrobić, bo cały czas zdjęcia dochodzą, muszę, no dużo, dużo mi się czasu zajdzie z tym wybieraniem, ja dobrze o tym wiem. E, na razie tylko raz, jeden wieczór na to poświęciłam, znaczy jedną pobudkę jego, bo później, no wiecie, no staram się też spać, a nie siedzieć i nie wiem, coś nie ma ostrości, hello, hello, coś innego robić, więc to się tak patrzy na mnie. Jak ogarnę, wywołam, to Wam na pewno da, dam yy, znać. Moi drodzy, pora się pożegnać. Jest osiemnasta sześć, robię tosty. Właśnie wróciliśmy, znaczy właśnie, no z pół godziny temu wróciliśmy z ośrodka, bo byliśmy na szczepionce, mały zasnął, bo no wiadomo jak to szczepionka, rzecz nieprzyjemna, ale jego gabaryty odpowiadają dziecku sześciomiesięcznemu. Ja wiem, że on jest duży i nie myliłam się, naprawdę jest duży chłopiec. Dobra, i myślę, że pora się pożegnać. Nie wiem, ile tego materiału mam, bo ostatnio widziałam, że mało. Mało, mało i też nie wiem, czy wspominałam, że udało mi się zrobić fotkę trzy miesiące z liści, tak jak chciałam, więc to będę obrabiać, wywo-, wywoływać, a teraz y, mały wstał i leży sobie w łóżku, w łóżeczku, y, a koło niego Nikola, no i on sobie leży i tam gada do siebie, więc to jest wspaniała pora, żeby między tymi tostami, zanim one się zrobią, iść i wziąć prysznic. Tak, bo ja korzystam z każdej wolnej chwili i muszę powiesić tutaj kurtki, bo Nikola sobie rzuciła swoją. Ja sobie swoją rzuciłam tak, wiecie, szybko, bo jak on płakał, to, yy, to jest szybka akcja rozbierania się i szybko trzeba yy, uspokoić dziecko, więc to wszystko na dzisiaj. Yy, no, do zobaczenia już niedługo z wynikami rozdania, więc papa, bo mi się w końcu tosty roz, roz, spalą mało, zacznie płakać i nic nie zrobię, co miałam zrobić, więc...